Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę wam wydarzenia historyczne, które brzmią jak były fałszywe. Część pierwsza. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kącików na kanale. Zaczynamy. Otwieracz do konserw powstał czterdzieści osiem lat po wprowadzeniu konserw na rynek. Po zakończeniu drugiej wojny światowej Rosjanie byli tak szczęśliwi, że aż skończyła im się wódka. Święty pies, który był czczony od trzynastego wieku. Kiedyś można było wynająć sobie ananasa. W tysiąc sto osiemdziesiątym czwartym roku sześćdziesiąt możnowładców zmarło w odchodach. sześćdziesięciojednoletni hodowca ziemniaków wygrał ultramaraton. Napoleon walczył z królikami. No to to by było na tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!